Widzowie, widzowie, obudziłem się. Jak widzicie, jest jakaś noc. Och, nie wiem. O dobra, co to ma być? Dobra, przejdźmy, zobaczmy, co mnie obudziło. Jest już noc. Co to jest za przycisk? Dziwne. Dobra, może jest Edet albo Francio? Może mi, oni razem ze mną klikną ten przycisk. Jakoś coś stanie się. Edet! Edet, jesteś? Edet! Edet! Edet? Może na górze jest. Edet! Halo? Halo? Nie ma go. Dobra, Francio na pewno jest na serwie. Sprawdzę. Ej, nie ma Francia na serwerze. Nikogo nie ma na serwerze oprócz mnie. Jest noc. Widzowie, wczoraj było Halloween. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy ja powinnam klikać ten przycisk. Jak ja to nagrywam, było, wczoraj było ha- Halloween! Ja nawet nie mam broni. Nie wiem, gdzie się podziały moje itemy. Muszę bym ukradł od Ededa. No ale, sorry Edet, ale nie wiem, gdzie są moje itemy. Oddam ci je. Obiecuję. Jeśli Edet to oglądasz oczywiście. Muszę się bronić czymś. Dobra, nie ma go. Teraz mogę poszuka- przeszukać jego skrzynki, chociaż to tak nieładnie, ale... U, dobra. Zaraz oddam ci ten miecz, oddam ci. Tylko najpierw zabiję tego zombie. Dobra. Palę się. Podpalił mnie. Ale jak to nikogo nie ma na serwie? Nawet Julii nie ma. Chociaż ona często, rzadko jest. Dobra, idę oddać Ededowi ten miecz. Myślę, że już teraz kliknę tam przycisk, no i to będzie... Nie wiem, czy dobrze, że go kliknę, czy źle. Oddaję miecz. Jaki on ma tu itemsy? Ym. Dobra, idę kliknąć przycisk. Boję się i to bardzo, bo nie wiem, co może się stanąć. Ale... O, wyłączył mi się Minecraft, sorry. Yy, Minecraft. Klikam. Wow, co jest? Gdzie ja jestem? Czekajcie. Bo nie... Co jest? Czemu mam creative'a? A, co jest? A, co jest?
Eee, co, czemu mam przetrwanie? A, no tak. Czekajcie, czy ja jestem na Starym Ignacowie? Wy sobie, że mnie żarty robicie. Tu stoi teraz domek Ededa. Tu w ogóle stoi wieżowiec Francia. Tu jest... Jak ja się da... No cofnąłem w... Co to jest za... Co jest? Ale dziwne. Czekaj, to w ogóle nie jest Java. Czemu jestem taki gruby? To w ogóle nie jest Java. To jest Bedrock. <gasps> Ale mnie laguje. Sorry widzowie, ale mnie tak laguje. Widzicie to? To jest za bardzo lagujący ten świat. Bo pamiętam kiedyś, kiedyś ym, grałem na Bedrocku. Na Bedrocku, a nie na Javie. A właśnie widzowie, teraz mnie tak nie laguje, ale na Ignacowie tak jest. Kiedyś tak było, że przez chwilę miało się Creative'a. Właśnie chciałem to wam powiedzieć. I później miało się z powrotem Survivala. O, to jest mój skin. Siema. To czemu? O, dobra. No. I teraz powinno mi działać mój skin. I czemu dalej mi pokazuje, że... No. I dal... Tym razem jestem Steve'em. No i nie działa. No dobra, nie wiem. Ale sorry, że za lagi. Jeśli macie lagi, to sorry. Pamiętam, tak na Ignacowie było. Przez chwilę miałeś game moda, później ci się to wszystko zmieniało na survivala. Muszę ciągle klikać to, bo mi tak laguje. Widzicie? To jest stary domek Julii. Ja nie wierzę w to, widzowie. Ja no, tak mnie laguje, że ja nie wiem. I co ja mam teraz niby zrobić? Jak ja mam wrócić do moich czasów? Ja naprawdę nie wiem. Jak mam wrócić do moich czasów? Statek jeszcze jest, ale mnie tak laguje. Nie wiem, czy mi kamerę tak laguje, czy wszystko mi tak laguje. Widzę na jakby, że mi laguje, strasznie mi laguje.
O ile się, o ile się cofnąłem w czasie, widzowie? Kiedy jeszcze tak na Ignacowie było? Mój stary dom, ale jest mak na szczęście. Sorry za lagi, ale to okropnie laguje. A tu jest teren, tego jakby... Czekajcie, może już nie będzie mnie tak bardzo lagować. To jest mój teren wieżowca, ale tu w ogóle się tego nie da otworzyć. <gasps> Itemy! Już mnie tak nie laguje. Itemy. Mam jakieś itemy. Moje chyba... To są tak słabe itemy. My na Ignacowie mamy tak dobre rzeczy. Myślę, że nawet tutaj rzeczy z maka nie ma. Serio, wyobrażam sobie, że tutaj nie ma w ogóle rzeczy z maka. Ale jestem teraz jakby bezpieczniejszy. Tu nawet nie ma jeszcze dziur. I pewnie jedzenia z maka też nie ma. Nie ma znak mak. W ogóle nie ma tego. Co tu robi jakiś zbugowany dirt? Nie ma w ogóle nic. Ale... U, o, dzień dobry, przepraszam. Podpisy do hotelu. Tu jest hotel? A no tak, tutaj naprawdę jest hotel. A czy ja mam coś w moim... <gasps> Moje itemy! Moje itemy! Moje itemy! Co to jest? Łuk? To jest jakaś strzelba, nie łuk. Ja pamiętam tą strzelbę. Ja ją nazwałem łuk. No nie wiem po co, bo nie wiedziałem, jak ją inaczej nazwać. Moje itemy. Pamiętam je. Moje stare rzeczy. I wszystko się nazywa Ignacy. Siła. Jedna fajerwerka. Szmaragdy. Pamiętam moje rzeczy. Dobra, nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Nie mogę cię strzelić z tego łuku. A pokaż, jak mocny jest ten miecz. Uuu, mocny. W maku hotel. To kiedyś tak było, teraz tam jest tylko zejście na dół. Sorry za lagi. Czy to są lucky bloki?
Tu nawet jeszcze nie ma wejścia. Aha! Ja to pamiętam, tu były kiedyś biblioteczki. Ale jak tu dziwnie. Kiedyś miałem fioletowe oczy, to prawda. Ja cię kręcę, jak tu dziwnie. Ja nie poznaję własnego kiedyś Ignacowa. <gasps> Moluna, ja cię nie mogę znaleźć nigdzie. Moli. Fesiek. Mama Moli. Ja za wami tak tęsknię na Ignacowie. Wow, ale tu kiedyś było. Cy. Ale poczekajcie, muszę to sprawdzić. Nie ma już? A, a to jaka szkoda, kiedyś tu był mój pokój. Tu jest... Tu jest balkon? Jak to jest krzywe. Co w ogóle, co to jest? To w ogóle nie wygląda jak... Ja nie wiem, jak ja mam w ogóle się dostać. Muszę zobaczyć, czy ja mam gdzieś więcej fajerwerek. Bo tu mam tylko jedną, więc nie polecę daleko. Dobra, polecę gdzieś do góry po prostu, żeby wznieść się po prostu w powietrze. O, wiem, tam są fajerwerki. Na mojej koronie, której już dawno na Ignacowie nie ma. Niezniszczalność, czyli ona już nie wróci. Tak tam idę, więc... Tu jest dopiero wejście na drabinę. Muszę to naprawdę naprawiać. Potrzebowałabym trochę dirta. I myślę, że to mi wystarczy. Sorry, widzowie, jestem trochę w ogóle chory, więc jeśli na mój głos, zresztą widzicie po moim głosie, nie czuję się zbyt dobrze. Po prostu mam straszny katar i tyle. Jak się dziwnie gra w ogóle. Kompletnie nie znoszę grać na Bedrocku. Kiedyś w ogóle nie znoszę w ogóle. No dobra. Mam fajerwerki. I chcę zobaczyć, jak wygląda.
No. W sumie, że mnie żarty robicie, że tak teraz wygląda Ignacowo. Poczekajcie, a Francio też tu jest? Czemu ten golem jest taki... Tu jest jakiś... Czekajcie. A co jeśli... Ale to tylko ja chyba jestem tutaj. Teraz. Nawet domku Francia nie ma. Co pan villager ma do zamiany? Nic za nic, dobra, to spadaj. Ale jak wrócić w ogóle? Jak widzowie mam wrócić? Ja nie wiem, widzowie. Może ja muszę zginąć, żeby wrócić. Ale to by było trochę bez sensu, że mam niby zginąć, żeby wrócić. Tu jest ta baza. Dobra, spróbujmy, może wrócę. A no tak. Mam odporność na lawę. Czyli muszę spać w wysokości. Póki mam odporność na lawę, muszę spróbować spaść z wysokości. A tu co jest? Bedrock? Spadam. Lecę, lecę. Zobaczymy, co się stanie, jeśli zginę. Dobra. Klikam odrodzenie. A, coś się stało? E. O, łączenie z serwerem. Dołącz do świata. Ej, loguje mnie? Jestem. Wróciłem. Wróciłem, widzowie. Jestem z powrotem na swoim Ignacowie. Może ktoś jest. I nawet nie minęła noc jeszcze? To jak ja bym w ogóle jakby... Jakby czas się w ogóle nie... Nie, ten guzik jest zbyt podejrzany, ja go muszę zniszczyć. To jest zbyt niebezpieczne. Ej, ała, ała, głupi szkielet, głupi szkielet, głupi szkielet, głupi szkielet, głupi szkielet. Muszę iść po rzeczy Ededa. Nie chcę... Sorry, Edet, że biorę twoje itemy, ale potrzebuję. Nie wiem, gdzie są moje. O, chyba będę musiał wziąć na trochę rzeczy Ededa, żeby mnie tutaj nie zapozabijali. Edet, oczywiście w następnym odcinku mogę ci oddać je. Bo inaczej mnie zabiją. Sorry, Edet, naprawdę, jeśli oglądasz, ja ci oddam te itemy, obiecuję ci to. Tylko po prostu potrzebuję, bo ja zginę. Ja zaraz zginę, jak tak dalej pójdzie z tym głupim szkieletem. Pół serca. Uciekam, uciekam. Do domu, do domu, do domu, do domu. Do domu.
Creeper jeszcze się mi tutaj kręci. Ja, widzowie, idę chyba spać. Punkt odrodzenia. A nie mogę spać? Dobra, muszę chyba zginąć, żeby pójść spać. Głupi creeper. Nie chcę, żeby mnie tu wysadził. O. Dawaj, zombie. Dobra, idziemy spać. Nie mogę iść spać. Dobra, widzowie, nie mogę przespać tej nocy. Nie wiem, co jest grane. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie, widzowie, dobrze już. Muszę opowiedzieć, co się stanie, widzowie, w następnym odcinku. Piszcie komentarze. Czy myślicie, że dobrze, że zniszczyłem ten przycisk? Ach, nie wiem. Nie wiem, czy dobrze w ogóle, że się cofnąłem w czasie. Mogłem pozmieniać tyle rzeczy. Widzowie, ja już nigdy nie klikam żadnych przycisków.